Dziś pierwszy odcinek z cyklu Jaki laptop wybrać. Często zadajecie pytania, jaki laptopa kupić, co mamy do zaoferowania. Chcę Państwu pokazać, czego, na co zwracać uwagę, czego nie kupować. Często ludzie kupują, nasi klienci, komputery z marketu. Są tam pojedyncze egzemplarze w miarę dobre, ale trzeba uważać, bo to są często plastikowe, kiepskie zawiasy, kiepskie wykonanie, słabe parametry, wysoka cena. Chcę Państwu prezentować serię laptopów biznesowych marki Dell. Zobaczmy tutaj, mamy przykładowe modele. Są modele czternaście cali, piętnaście cali, trzynaście cali. Czym one się różnią, czym są lepsze od takich zwykłych klasycznych z marketu? Zobaczmy. Mamy laptopa też marki Dell, tylko to jest seria Inspiron. To jest seria na rynek marketowy. Zobaczmy, to jest plastikowy laptop, któremu tak, latają zawiasy, często tutaj pada to wszystko. Dostęp do podzespołów jest bardzo utrudniony, ciężko do rozbudowy czy jakiejkolwiek konserwacji czy naprawy. Unikamy. Mimo że jest dobra firma, unikamy tych, tych serii, czyli Inspiron, ewentualnie Vostro, to jest też taka pół na pół półka. Przechodzimy do półki typowo biznesowej. To są Latitude, Precision oraz X P S. Mamy tu przykładowe modele, to jest Precision łamany na X P S-a, czyli seria właśnie siedemdziesiąt pięć dwadzieścia. To są laptopy, zobaczcie, mocne zawiasy, cienka, cienka konstrukcja, solidne, solidne wykonanie, plastik tutaj jest powłoka karbon z magnezem, nie jakiś taki plastik typowo marketowy, więc yy, przyjeżdżają one do nas poleasingowe, czyli powiedzmy dwu-, trzyletnie, w połowie ceny mniej więcej nowego laptopa, zaczynają się oceny już od półtora tysiąca do dwóch i pół za taki przeciętny komputer dobrej klasy, yy, pod trzy, trzy i pół dochodzą już takie naprawdę topowe modele. Zobaczmy tutaj, mamy też serię laptopów z dotykowym ekranem. Możemy sobie bardzo wygodnie pracować na dotykowym ekranie. Każdy laptop, który do nas przyjeżdża, wybierany jest wśród naszych dostawców, takich trzech, czterech najlepszych dostawców mamy. To są serie laptopów z tak zwanej A-klasy. A-klasa, czyli musi mieć spełnione pewne estetyczne wymagania i chodzi o parametry i chodzi też o styl wizualny, czyli nie może być żadnych pęknięć, złamań i tak dalej. Mogą być delikatne zarysowania, czyli tam na krawędziach ekranu mogą być delikatne rysy czy wytarcia, co nie powinno ujmować, że sprzęt, sprzęt w tej cenie i przy, przy, przy używanym stanie mogą to wystąpić, takie rzeczy. A często wychodzą takie, że praktycznie ciężko nawet się ryski doszukać. Mamy na to gwarancję od sześciu do dwunastu miesięcy, w zależności od dostawcy. Baterie mamy, zawsze sobie sprawdzamy baterie, do nas przyjeżdżają taką komputery, mają gwarantowane trzydzieści minut pracy na baterii, ale przeważnie jest to od godziny, od godziny do trzech godzin w takim stanie przyjeżdżają. Zawsze sprawdzamy to poprzez zużycie tej baterii. Tutaj mam na przykład trzydzieści cztery procent zużycia, sprawdzimy sobie na, na, na drugim modelu. Tak samo każdy komputer ma sprawdzany dysk twardy.
Tu mamy dysk, dysk Toshiba N V M E, sto procent sprawny, trzy tysiące razy był uruchamiany, jeszcze tutaj dalej jeszcze zdolny, zdolny jest parę lat nam posłużyć. E, Pokażę, jak się uruchamiają, jak, jak to pracują takie komputery, jak to wygląda. Mamy też serię Latitude, bo to było Precision na X P S łamane. Tu jest Latitude. O, widzimy, że zawiasy są takie dosyć solidne, możemy szeroko to roztworzyć. Może, mamy laptopa wyposażonego w stacje dokujące, czyli możemy w stacji dokującej taki laptop podłączyć i mieć wyjście, tak jak tutaj mamy zaprezentowane, na więcej monitorów. Możemy sobie pracować wtedy nawet na trzech monitorach jednocześnie. Teraz pokażę taką stację, jak ona wygląda. O. Jesteśmy teraz w trakcie przeprowadzki, więc nasz serwis jest w warunkach jeszcze w trakcie ogarniania, więc te, ten stan musimy jeszcze przeczekać. Tak jak zakurzone jeszcze wszystko jest. To jest stacja dokująca, oryginalna do Della. Ma wyposażone wszystkie wyjścia na trzy monitory, D V I, DisplayPort H D M I, LAN, U S B trzy zero, U S B C, V G A nawet jest. Włącznik z przodu też, jeszcze audio. Jedną wtyczką. Podłączamy jedną wtyczką, tu zasilanie, tu cała wiązka kabli idzie i nam się uruchamia wszystko na trzy, na trzy ekrany. Tak to wygląda, jeśli chodzi o pracę, także laptopa sobie tylko odpinamy od stacji i wychodzimy z nim, idziemy do, do plecaka, pakujemy. Też są takie fajne serie, mniejsze, zgrabne, poręczne, turystyczne. Zahasujemy, żeby nie było widać. O. Też laptopy też są też z dotykowym ekranem. Tu już Windows jedenaście jest na pokładzie, już są gotowe. Większość z nich jest gotowa do pracy na Windowsie, na Windowsie jedenaście. Można zaktualizować, fabrycznie przychodzą z dziesiątką. I też bardzo wygodnie, przyjemnie się cokolwiek z tym robi, wyszukuje sieci i tak dalej. Tak to wygląda, jeśli chodzi o laptopy, także unikamy serii marketowych. Zobaczymy też kolejnego marketowca. Nie dość, nie dość, że słabe parametry. No jest tylko cienki, taki ciekawszy model, ale on bardzo wolno chodzi, dysk już jest w nim uszkodzony. O, no bootable device. Albo, albo coś z płytą główną się dzieje, albo coś z zawiasami, albo w ogóle wolna, wolna praca jest takich komputerów, więc generalnie unikamy, szczególnie unikamy laptopów z dyskiem mechanicznym, gdzie taki dysk po zrobieniu czegoś takiego <laughs> może już ulec uszkodzeniu. Tam są, tam są talerze, które się kręcą pięć tysięcy czterysta obrotów na minutę i mogą bardzo łatwo ulec uszkodzeniu. Każdy laptop, który do nas przychodzi, jest sprawdzany. Na życzenie, na życzenie dokładamy większe dyski. Dyski, jakie montujemy, to są serie najczęściej Western Digitala, seria Blue lub wyżej, nie Green, nie te tańsze, tylko troszkę droższe, ale mają pięć lat gwarancji przez producenta. Na stronie W D K można sobie sprawdzić po numerze seryjnym status gwarancji naszego dysku. I sprawdz, każdy taki, każdy taki komputer sobie sprawdzamy. Wtedy widzimy dokładnie, co i jak on takiego sobie zawiera. Testujemy też pamięć RAM, tak jak tutaj widać na tym komputerze jest pamięć RAM testowana. Zero błędów, już dziesiąty test przeszedł, wiemy, że to już wszystko, e, wszystko już jest e, prawidłowo. I taki komputer możemy wydać czystym sumieniem klientowi, że jest wszystko z nim ok i powinien, powinien posłużyć. Memtesta wypinamy, zaraz on się zresetuje, uruchomi ponownie. Jeszcze też zaprezentuję ten model, bo to jest siedemnaście cali, takie cię-, ciężej jest je dostać, bo mało na stanie jest. O, wypniemy sobie baterię.
To są to siedemnastki, taka seria typowo już dla grafików, dla osób, które gdzieś tam wymagają dużej mocy obliczeniowej, jednocześnie w jakiś sposób mobilności. Klawiatura podświetlana, jak w większości tego typu modeli. Tak samo wyjścia są na wszystkie, na wszystkie yy, potrzebne nam zewnętrzne urządzenia. Oprócz jest jeszcze powłoka, naklejka może być na górze na, na naszym tym. Tu już dotykowego ekranu nie ma, nie ma takiej potrzeby. Sprawdzimy sobie tak samo parametry pozostałe. Pokażemy zaraz dokładnie, jak to są przeciętne parametry, czym tutaj się charakteryzować, jeśli chodzi o e, komputer. Mamy zużycie baterii na poziomie siedemnaście procent w tym modelu, czyli całkiem, całkiem świeżynka. Zobaczmy, i siódemka szóstej generacji jest w tym, w tym, w tym przykładzie. szesnaście giga ramu. Mamy takie jeszcze coś ciekawe, jeszcze pokażę, pokażę jeszcze może ten dotykowy, będzie tak ładniej, ciekawiej to wyglądało. Te są bardzo, bardzo fajne, bo tutaj mamy, o, te szesnaście giga ramu, Xeon, to jest odpowiednik i siódemki, tam bodajże siódmej generacji. I jeszcze tutaj z takich wyższych modeli już pod trzy i pół tysiąca podchodzą. Tamte gdzieś koło już dwóch i pół można już je nabyć. O, szesnaście giga ramu, tak samo i siódemka ósmej generacji. No to wszystko chodzi bardzo płynnie, już pokazywałem, jak się uruchamia tak szybko, że nawet nie zdążyłem, nie zdążyłem zaprezentować. Zrobimy sobie taki jeden teścik uruchomieniowy. Włączymy jeden, włączymy drugi komputer. Mam nadzieję, że jakieś aktualizacje nam się teraz w tyle nie wcisną. O, one teraz się uruchamiają ponownie. Coś tam się jeszcze może w tle instalować, bo świeżo, świeżo są systemy poinstalowane, więc jeszcze coś ściągają. Dobra, mamy logo Dell. Zobaczymy, jak to, jak to pracuje. I przechodzi już do, do właściwego uruchamiania. Są dyski wyposażone w złącze M dwa, czyli takie jedne z szybszych interfejsów. Mamy też dostępne w SATA. Także ważne jest, żeby dysków, przy dyskach S S D zwracać uwagę na markę, na producenta, na model, na serię, bo to też dysk S S D nie znaczy, że jest super wstrząsoodporny, bo też potrafiają padać, więc paść, więc też jest ważne, jaki to, jaki to model. No i komputer praktycznie gotowy do pracy. Włączamy przeglądarkę i odpalamy internet, nie? I jest. Prawda? No i dobra, i tak to, tak to wygląda, także, także unikajcie laptopów z marketów, yy, są wyjątkowe jakieś tam pojedyncze egzemplarze, ale tak to wszystko jest często kiepski plastik, kiepskie parametry, yy, i w cenie jakby komputera, yy, w cenie komputera poleasingowego za połowę ceny yy, mamy, mamy, w, to mamy dużo lepsze parametry, lepszą, lepszą stabilność pracy, bo płacą na przykład dwa i pół tysiąca płacą za nowy komputer, będziemy mieli naprawdę jakąś tam i piątkę, jakiś tam Celeron Pentium D, czy może jakąś tam i piątkę, nie wiem, piątej, szóstej generacji Gdzie w tej cenie już możemy mieć i siódemkę z Polyzinga yy, i dużo lepsze wykonanie, tyle że używane dwu-trzyletnie, ale gwarancję mamy od sześciu do dwunastu miesięcy i w razie jakichś uszkodzeń, to w tym modelu można powiedzieć, że tak jak w Volkswagenie. Tutaj możemy dostać praktycznie każdą śrubkę, każdy element, zawias, matrycę i tak dalej, więc nie ma problemu z utrzymaniem ciągłości pracy takich urządzeń w przypadku, gdyby doszło do jakiejś awarii. Znaczy awarie to są albo zalanie klawiatury, albo jakiś upadek, pęknięcie, rzadko dochodzi do uszkodzeń typu płyta główna i tak dalej, chyba że ktoś używa nieoryginalnych ładowarek, to też jest ważne, żeby ładowarka była oryginalna. Wtedy ma stabilizację napięcia dobrą, odpowiednie filtry, to też słychać na wzmacniaczach audio, odpowiednie filtry, które nie mają właśnie szumów na torze audio. I wtedy wiemy, że taki komputer posłuży. Więc jakieś adaptery do zasilaczy, nieoryginalne ładowarki czy popękane kable mogą wpłynąć wtedy na stabilność zasilacza, więc o to dbamy, żeby to miało ręce i nogi i wtedy, i wtedy to powinno posłużyć do długiej, stabilnej i wydajnej pracy. No i widzimy, tak, tak to wygląda z laptopów serii Biznes. I za chwilkę przejdziemy do komputerów.
Komputery stacjonarne.
Często zadaje się pytania, jaki komputer, co byśmy polecili do, do domu, do e, pracy w firmie, czy, czy jakiejś pracy grafika wyspecjalizowanej, czy po prostu zwykłe do rozrywki, do multimediów. Tu tak samo, możemy komputer dobrać z części, poskładać go tak jak chcemy. E, możemy kupić gotowy, e, sprawdzony serię biznesową, tak samo z Della. Mamy też e, biznesowe serie z Fujitsu, z H P K, ale tak jakoś wychodzi nam, że Dell naj-, najstabilniej nam działa. E, najfajniej, najmniej z tym jest problemów, o ile w ogóle są. E, I pokażę, czymś to się różni. Jeśli chodzi o komputery, zobaczmy, jak one szybko się uruchamiają. Tu mamy serię Optiplex, parametry i siódemka szóstej generacji, tysiąc trzysta chyba pięćdziesiąt netto kosztuje ten komputerek. Fajna maszyna, o, teraz klawiatura jest niepodpięta, to nie szkodzi, zaraz się uruchomi. Tu też jest dysk N V M E, jeszcze osiem giga ramu z możliwością rozbudowy nawet do trzydziestu dwóch. Włączamy, chwila, moment, komputerek już działa, gotowy do pracy, nie? Mm, Bardzo fajne są komputerki pod kątem rozbudowy. Gdybyśmy chcieli w środku taki rozbudować, pokażę, jak to się bardzo fajnie otwiera. Zobaczcie, że wszystko jest przemyślane, to nie jest jakiś tam plastik, że sobie ściągamy i nic tu nie możemy dołożyć, czy są ograniczone miejsca. To jest fajne, bez malutki, a jednocześnie mamy tam pod spodem slot na dysk M dwa. Tu jest dodatkowy dysk jeszcze na S S D standardowy wsadzony. J-Microna, czyli też oryginał lecąc na pierwszy montaż, który robi też dla Intela. Zasilacz, pamięć kartę graficzną dodatkowo jeszcze można sobie dołożyć. To są takie typowo małe komputerki z mocnymi parametrami, czyli do pracy do biura świetnie się nadają, do pracy w jakichś programach typowo branżowych, czy nawet do domu, do domu bez gier. Tutaj gier na tym głębi, głębi nie pogramy, chyba że Minecrafty, tego typu rzeczy bez problemu na tym pójdą. Też karta graficzna jest całkiem podstawowa, ta całkiem, całkiem wydajna. Gdybyśmy chcieli coś mocniejszego, tak samo zwrócić uwagę na monitory z Della. Możemy tam e, mieć monitory na uchwytach, gdzie możemy zamontować tego większą ilość i zwolnić miejsce na biurku, żeby stopki nam nie zajmowały miejsca. Monitorki z serii biznesowej na matrycach matowych, czyli nie, nie ma refleksji światła. Może jeszcze pokażemy za chwilę. No i jeszcze monitory standardowe, domowe na stopce z błyszczącą matrycą I P S, ładne kolory e, i tak dalej. Jeśli chodzi o komputery mocniejsze, mamy serię Precision, to tak samo dzielą się na Optiplexy. E, Optiplexy są właśnie typowo właśnie desktopowe, takie do pracy w domu. E, serię Precision, czy już takie bardziej dla wymagających. Zobaczmy, tutaj mamy sprzęt. Bardzo fajnie tutaj jest wszystko zrobione. Dwa procesory są. Na tej maszynie mamy dwa procesory, szesnaście giga ramu, albo nawet nie, nie jest trzydzieści dwa w tym modelu. Dodatkowo karta graficzna z wyjściem na trzy, na trzy urządzenia widzę, tak? Na trzy, na trzy monitory możemy, więc dwa dyski twarde są w zestawie. To zależy od specyfikacji, więc ceny takich modeli są też dużo zależne od rodzaju procesora, od rodzaju dysku, ilości pamięci. To jest wszystko, dany model ma szerokie, szeroki wachlarz wariantów. Jak w samochodach nieraz jeśli chodzi o wyposażenie, tak samo tutaj w komputerach też wyposażenie podzespołu, to co ma w środku decyduje o jego cenie końcowej. I to już są sprzęty, na których możemy wydajnie pracować na grafice trzy D, czy jakichś tam programach typu AutoCAD, Corel i tak dalej. Czy też nawet do jakichś gier, wyposażając tą kartę lub dając jeszcze mocniejszą, bo miejsca mamy dużo w obudowie, możemy coś tu dostawić. I taki komputerek wiemy, że wiemy, że wydajnie, wydajnie się spisywał. Możemy to założyć. Fajnie się zakłada, żadnych śrubek nie ma. Troszkę się zaraz zakurzyło, bo jesteśmy w trakcie przeprowadzki, więc jeszcze warunki są ciężkie. Także jak macie pytania jakieś, piszcie, dzwońcie na WhatsAppie, Facebooku, mailowo. I wesołych świąt wam życzymy.